To jest dźwięk wojny. Znacie go aż za dobrze. A tak brzmi cyberwojna. Cisza. Cisza, która we współczesnym świecie może zniszczyć niemal wszystko. I zbliża się do każdego z Was. 24 lutego 2022 roku rozpoczęła się pierwsza światowa cyberwojna. W ciągu zaledwie kilku dni Ukraińcy byli zmuszeni stworzyć coś, czego historia dotąd nie znała – armię IT. Ale to byłoby niemożliwe, gdyby na ruinach zimnej wojny, a młode pokolenie nie stworzyło czegoś, co zmieniło świat.
Ми народили індустрію. Ми створили її з нуля.
Ci, którzy nie znają swojej historii, nie mają przyszłości. Pierwszy kod jest kluczem do zrozumienia ukraińskiego IT.